Cześć kochani, witajcie. Dziś jest trzynastego grudzień. Zgodnie z obietnicą opowiem Wam, opowiem to może za dużo powiedziane, powiem Wam, jaki dziś Mikołaj przychodzi do nas, do domów. I może troszeczkę poopowiadam tutaj o tych zwyczajach świątecznych, zwyczajach związanych z zestrojeniem domów, ulic i tak dalej. A więc kochani, jeszcze wracając do wczorajszego Mikołaja, to muszę Was wszystkich bardzo serdecznie przeprosić, ale nazwę po islandzku wypowiedziałam źle. I teraz poprawię się i wypowiem ją poprawnie. To jest Stekkjastaur. Stekkjastaur. Tak się nazywał tamten poprzedni Mikołaj, czyli kij do owiec. I może powiem Wam, czy do moich dzieci przyszedł, czy nie. Moje dzieci ustawiły kapciuchy pod, pod choinką. Fakt, że jeszcze nie ubrana, <laughs> ale, ale już te kapcie były. I jakąś tam drobnostkę dostały. Także już kapcie są z powrotem poustawiane i czekają już na następnego Mikołaja. A otóż, kochani, następny Mikołaj to jest, kochani, no taka nazwa bardzo dla mnie, od razu współczucie, jakie się we mnie wzbudza. To jest prostaczek. A po islandzku, kochani, mówi się Giljagaur. Giljagaur. I mm, dzieci znów oczekują na, na tego Mikołaja. I to jest taka jego nazwa, nie wiem, nie wiem tak naprawdę od czego pochodzi, czy był takim prostym po prostu trolem, bo, te, bo ci Mikołajowie pochodzą od, od troli. Czy był takim prostym Mikołajem, tak jak sama nazwa wskazuje, prostaczek. Następne nazwy, słuchajcie, tych Mikołai będą już y, y, bardziej będzie, będzie można się rozwinąć y, na ich temat, chociaż pewnie gdzieś tam Islandczycy mają w swoich y, tych tradycjach, jakichś tam opowiadaniach, sagach, y, mają na pewno bardziej rozwinięte, dlaczego ten Mikołaj się nazywał y, prostaczek. Y, ja tego nie wiem i nie będę tutaj jakoś y, wymyślać, y, wymyślać szczególnie, jakiś tam dla niego przypisywać y, jego cech. Ale kochani, opowiem może Wam, kiedy tutaj już się zaczynają takie przygotowania do świąt, kiedy ludzie zaczynają ustrajać domy. I słuchajcie, to się dzieje bardzo wcześnie, bo już pod, pod koniec listopada już są praktycznie wszystkie domy ubrane, a w sklepach pojawiały się pierwsze ozdoby świąteczne już na początku listopada, praktycznie już po święcie zmarłych, chociaż tutaj tego święta zmarłych nie ma, to po święcie zmarłych już Już to, słuchajcie, w sklepach te świąteczne ozdoby czy jakieś słodycze świąteczne już się pojawiają. I tu wszyscy, wszyscy stroją praktycznie, wszyscy domy stroją. Nie ma, nie ma takiego domu, w którym by nie było jakichś światełek, jakichś, jakiejś figurki, jakiejś gwiazdki. Naprawdę we wszystkich, we wszystkich domach coś jest świecącego. Tutaj u nas, u nas na osiedlu to przeważnie stroją wszyscy jakoś tak w jednym momencie, w jednym tygodniu. Bo jak jeden zacznie, to ten drugi widzi i ten drugi też zaczyna już, już stroić. Także u nas to było już pod koniec listopada, jakoś ostatni tydzień chyba listopada już był dom na zewnątrz ustrojony. I pokażę Wam, postaram się dzisiaj może jeszcze nagrać kilka domów tutaj z mojego osiedla, ale nie tylko, bo jest taki świąteczny, słuchajcie, dom. Świąteczny dom po islandzku nazywa się Jólahús. I zaraz może Wam pokażę w gazecie właśnie, bo wczoraj przyszła gazeta i już te domy były, także poczekajcie chwilkę, zaraz do Was wrócę. O, już kochani, przyniosłam gazetę. I co, co roku <laughs> praktycznie, ja mówię, że te domy są tak samo przybrane i praktycznie co roku te same, te same domy są wyróżnione, wyróżnione w gazecie. I na przykład na naszym osiedlu to jest chyba dom, który ma najwięcej, najwięcej w liczbach, najwięcej ma światełek. I to jest, nie wiem, czy zdoła kamera to uchwycić, ale to jest ten domek. O. I jest jeszcze taki ciekawy, ciekawy dom, który co roku, przez cały rok, ten, ten, bo to starszy pan stroi ten dom, co roku on przygotowuje się przez cały rok do tego, do tych świąt Bożego Narodzenia i on te ozdoby przygotowuje przez cały okrągły rok. Kiedyś był wywiad z nim w gazecie i, i właśnie opowiadał, że on przez cały rok przygotowuje się, robi figurki. I co roku pojawia się jakiś nowy element, element w tym domku. Ten w ogóle domek tego pana jest strasznie klimatyczny, jest właśnie w takim skandynawskim stylu. Jest malutki, czerwone, czerwone ma ściany, zielone, jak to się nazywa, zielona podmurówka, czerwone ściany i dach, nie wiem, chyba biały albo, albo szary. No nie wiem, w każdym razie i on ma zawsze bardzo, bardzo dużo Mikołai na tym, na tym domu. To jest ten dom. I tutaj w tym roku co nowego się pojawiło, to traktor. Mikołaj na traktorze. Słuchajcie, jeśli mi się uda pojechać tam, to pojadę i Wam nagram, jak to na żywo wygląda.
Także wydaje mi się, że Islandczycy naprawdę przy, przy, przywiązują bardzo dużą uwagę do, do, do strojenia tych domów, żeby chyba, <laughs> ja sobie tak tłumaczę, że próbują sobie zrekompensować brak, brak słońca tymi światełkami, no ale to dobrze, bo, bo czasami to potrafi być tak ponuro i okropnie, że no naprawdę te światełka nadają takiego klimatu i, i jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie wtedy, w tym okresie. E, także kochani, jeśli dzisiaj mi się uda jeszcze, jeszcze nagrać tutaj z, e, jakieś takie najciekawsze, najciekawsze domy, e, to, to wstawię jeszcze do tego vloga, mm, te domki Wam pokażę. E, I kochani, to co? Do zobaczenia jutro. Jutro e, przychodzi do nas kolejny Mikołaj. E, I pozdrawiam Was ciepło, e, trzymajcie się i miłych przygotowań świątecznych Wam życzę. Pa, pa!
I'll buy mine. We'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. And surely you'll buy your pint cup And surely I'll buy mine. We'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. And surely you'll buy your pint up, and surely I'll buy mine. We'll take a cup of kindness yet for auld.